Szczęść Boże, dzień dobry. Po wizycie polskich biskupów w Rzymie, czyli po ad limina, pokazało się wiele komentarzy dotyczących wydarzeń związanych z kolejnymi turami i z kolejnymi spotkaniami polskich biskupów, czy to z papieżem, czy, z, czy też z urzędnikami rzymskich kongregacji. I w tym znalazło się także spotkanie, które odbyło się w Kongregacji Nauki Wiary. I tu pozwolę sobie zacytować komentarz redaktora Terlikowskiego na temat tegoż spotkania. Prawdziwym problemem są księża celebryci i świeccy liderzy Kościoła, którzy krytykują biskupów, choć nie wiedzą, jak bardzo ciężko oni pracują. Nie jest jasne, co miałby zrobić prefekt Kongregacji Nauki Wiary z tymi świeckimi, ani dlaczego akurat biskupi mieliby być wyjęci spod medialnej i społecznej krytyki. Ważne, że można się było pożalić na swój ciężki los. Zacytowałam ten fragment, bo wydaje mi się, że on jest dość reprezentatywny. Takie komentarze były rzeczywiście albo, prawda, no, nieco złośliwe, no albo po prostu stwierdzały, że jest to pewien wyraz słabości naszych biskupów, to, że pojechali się skarżyć na coś takiego. No, redaktor Terlikowski tutaj widać ewidentnie, że sobie trochę z biskupów ironizuje. Problem polega na tym, że to niekoniecznie musi być taka niewinna i mało znacząca sprawa i że nie kryje się za tym pewien plan. Nie tylko polscy biskupi skarżą się na takie rzeczy, skarżą się także na przykład biskupi amerykańscy. Były zgłaszane już, nie wiem, czy tylko do tej kongregacji, czy także do innych, zapytania, czy no, nie ma jednak jakiejś możliwości, żeby zaostrzyć dyscyplinę kościelną w tym, w tym wymiarze, tak, jeśli chodzi o publikacje. No może się wydawać, że jesteśmy tyle lat po soborze, że został, prawda, zniesiony indeks ksiąg zakazanych, a jednak tutaj biskupi chcieliby trochę porządku wedle, wedle swojego wyobrażenia porządku zrobić. Takie pomysły mieli też biskupi amerykańscy. Jest na przykład taki dość znany i bardzo taki postępowy i często występujący w mediach biskup Barron. Odnośnik do jego wypowiedzi umieszczam w opisie filmu, który wprost mówi, że właściwie należałoby wprowadzić dla osób publikujących treści katolickie rodzaj misji kanonicznej, czyli coś takiego jak mają katecheci na przykład, i do tego jakby publikować informacje, czy dana osoba jest w pełnej łączności z Kościołem. No więc widzimy, że tu chodzi o to, żeby, że tak powiem, wiernych odstraszyć, nazywając po imieniu, od różnych niezależnych mediów, które publikują treści związane Czy to z nauczaniem, czy z działalnością Kościoła. I wielu dziennikarzom, czy w ogóle osobom publikującym, wydaje się, że no, to właściwie jest mało prawdopodobne, żeby Kościół tego typu zaostrzenia wprowadził. Po pierwsze, to myślę, że to, co się dzieje z ograniczaniem działalności środowiska tradycji katolickiej, to już jest jedna rzecz, która powinna dać do myślenia. W tym mamy też przecież wprowadzony w dubiach wskazany, tak, zakaz na przykład wykorzystywania czytań mszalnych w starym mszale, więc w jakiś sposób indeks ksiąg, ksiąg zakazanych już powraca. Natomiast druga rzecz, którą chciałem podkreślić, to że właściwie w kodeksie prawa kanonicznego jest narzędzie, które umożliwia biskupom ingerencję w takie sprawy, natomiast do tej pory biskupi nie dostali zielonego światła z Watykanu na jakby rozpoczęcie, rozszerzenie, że tak powiem, interpretacji tego przepisu, tak żeby właśnie wpływać na rozmaitych publikujących treści, które im się nie podobają. Proszę bardzo, spójrzmy sobie na ten kanon. Kanon tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy. Kto publicznie wzbudza niechęć lub nienawiść podwładnych względem stolicy apostolskiej lub ordynariusza z powodu jakiegoś aktu władzy lub posługi kościelnej, albo prowokuje podwładnych do nieposłuszeństwa wobec nich, winien być ukarany interdyktem lub innymi sprawiedliwymi karami. Może od razu zobaczmy sobie, o co chodzi z tym interdyktem. Kanon tysiąc trzysta trzydzieści dwa. Ukarany interdyktem jest związany z zakazami, o których jest mowa w kanonie tysiąc trzysta trzydzieści jeden. I tutaj od razu sobie zerknijmy na kanon tysiąc trzysta trzydzieści jeden. To jest kanon, który mówi o ekskomunice. I tutaj nas będzie głównie interesował ten drugi punkt. Sprawować sakramenty i sakramentalia oraz przyjmować sakramenty. To może jeszcze tak, tak prościutko, tak? Co to jest interdykt? To jest trochę coś, ma takie konsekwencje jak ekskomunika, tylko nie wiąże się z wyłączeniem ze wspólnoty Kościoła. Co to by oznaczało na przykład dla rozmaitych dziennikarzy i publicystów? No to by oznaczało po prostu zakaz przystępowania do sakramentów. Interdykt nie działa tylko wtedy, jeśli jest się w, jeśli katolik jest w zagrożeniu życia. No więc jest to kara niezwykle poważna. Jeśli ktoś chciałby więcej przeczytać, to ja wrzucam w opis filmu odnośnik do artykułu poświęconego tej konkretnej karze.
No, ktoś może powiedzieć, no ale co to znaczy wzbudzać niechęć? No i tu jest właśnie problem, bo wygląda na to, że biskupi uważają, że sama krytyka jest wzbudzaniem niechęci, tak? Czy gdyby ktoś, nie wiem, na przykład opublikował jakieś zdjęcie, na którym biskup niezręcznie wygląda w trakcie ceremonii, to jest wzbudzanie niechęci, czy nie jest? No dla bardzo wielu osób, nie wiem, skrytykowanie na przykład jakiejś niezręcznej wypowiedzi papieża, no to już jest ciężka obraza. Naprawdę, proszę mi wierzyć, jest sporo ludzi, którzy by najchętniej wprowadzili cenzurę wszelkich takich rzeczy. Tylko kłopot jest w tym, gdzie jest granica. Ja dlatego zacytowałam tą wypowiedź redaktora Terlikowskiego, no nie dlatego, że jest to jakaś, prawda, <clears throat> mniej czy bardziej zręcz, zręczna szyder, szydera, tylko także dlatego, że on pyta, dlaczego biskupi mieliby być wyłączeni spod krytyki. Kłopot jest bowiem taki, że przez stulecia w Kościele było całkiem niemało świętych, a niektórzy nawet zostali doktorami Kościoła, jak Piotr Damiani, którzy w bardzo ostry sposób potrafili krytykować to, co się w Kościele dzieje. Przypomnę też przykład eremity, świętego Atanazego Wielkiego, który walczył z biskupami, którzy reprezentowali herezję ariańską. Był taki moment, kiedy w Kościele właściwie dominowali biskupi wyznający ten heretycki pogląd. On został, i to warto o tym pamiętać, pięciokrotnie został ekskomunikowany. To nawet nie był interdykt, nie wiem, zresztą nie jestem prawnikiem, nie wiem, czy wtedy interdykty istniały, ale on został pięciokrotnie ekskomunikowany, więc doświad- dos- doświadczył naprawdę strasznych prześladowań ze strony Kościoła. Kłopot polega na tym, że naprawdę coraz większa jest chęć wśród hierarchii do wprowadzenia takich obostrzeń. Czy to zostanie wprowadzone? Myślę, że przyszłość to pokaże. Natomiast patrząc po takim dość dyktatorskim stylu zarządzania, jaki pokazuje papież Franciszek, powiedzmy, że może to być prawdopodobne. I dlatego zdecydowałam się nagrać ten komentarz, bo myślę, że niekoniecznie ironia czy bagatelizowanie takich cenzorskich pomysłów to jest właściwa postawa. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.